Dzień dobry, dzień z życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek moje domowe nawozy do wszystkich roślin, do wszystkich warzyw, do wszystkich owoców. Jeśli jesteście ciekawi, co mam do powiedzenia, jakie nawozy domowe wykonuję, przygotowuję, jakimi nawożę w pierwszej kolejności, oczywiście swoje uprawy, że są tak fajne, tak się udają, to zapraszam do tego odcinka. Dzisiaj w tym filmie pokażę Wam, jakie nawozy przygotowuję, domowe nawozy. To jest tylko moja propozycja. Te nawozy mogą być skuteczne bardziej lub mniej, ale ja je używam i takie plony, jakie osiągam od wielu lat, które możecie zaobserwować i w formie ogórków, i w formie pomidorów, cebuli, czosnku, skorzystam w pierwszej kolejności z nawozów domowych, przygotowanych samodzielnie, a ewentualnie w drugiej kolejności dopiero z nawozów gotowych, kupnych, czy płynnych, czy w formie granulatów. I to przeważnie te ekologiczne oczywiście. Zacznę może od tego, bo widzicie tutaj, że mam czosnek. To jest czosnek, który jest już nie nadający się do spożycia. On po prostu mi trochę wysechł, jest praktycznie suchy, pusty, ale nie wyrzucę go. Zrobię z niego gnojówkę. Po prostu zaleję go wodą, rozgniotę go trochę i będzie z tego idealna gnojówka do podlewania. Czego? Wszystkich roślin. Obok widzicie skórki z bananów. Oczywiście banany były przed zjedzeniem i obraniem, były dokładnie umyte, dlatego że tam są różne środki chemiczne, one są zabezpieczane. Oczywiście, że pewnie mogą wniknąć w skórę, ale jednak te mycie coś mi dało. Ja te skóry zbieram, czasami przesuszę, pokruszę i zalewam wodą i zostawiam na tydzień, na dwa, aż się zrobi taka gnojówka. Gnojówka ze skórek z bananów. Do czego? Do wszystkiego. Obok widzicie, to są zmielone skorupki z jajek. Ja ciągle zbieram te skorupki, myję je wcześniej oczywiście jak wszystko, potem suszę, potem kruszę i mielę. I mam tutaj znowu następny słoiczek takich zmielonych skorupek z jajek z zawartością wapnia. Ten wapń dla roślin nie będzie dostępny od razu, dlatego że to jest proces troszkę dłuższy, trochę dłuższy niż w przypadku gnojówek. Ale mimo wszystko używam to w swoim ogrodzie. Do jakich upraw? Do wszystkich. Nie tylko tych, które potrzebują wapnia. Zobaczcie, ile tych skorupek jest. Czy ja na swojej działce zużyję pod jedną roślinę pół szklanki? No przecież, że nie. Taki słoiczek na kilkanaście, kilkadziesiąt roślin z pewnością nic mi z pH gleby nie zrobi. I tutaj od razu Wam pokazuję fusy z kawy.
To są fusy też oczywiście po zaparzeniu kawy wysuszone, żeby nie pleśniały. Ja je również zbieram i stosuję. Do jakich roślin? Do wszystkich. Chociaż możecie posłuchać, poczytać w internecie, że fusy z kawy to są do roślin kwasolubnych, jak borówka na przykład, rododendron, azalie. Ale czy jesteśmy w stanie taką ilością fusów z kawy zakwasić glebę, która nie jest kwaśna? No oczywiście, że nie. To jest tylko moje zdanie. Możecie się z tym zgadzać bądź nie. Tak samo skorupki z jajek zmielone. Ktoś powie, no ale nie stosuje się do roślin kwaśnolubnych, jak na przykład borówka amerykańska, dlatego że to odkwasi nam glebę. Jedna łyżeczka pod roślinę. Nie chce mi się w to wierzyć. Przynajmniej tak mnie nie uczono. Co jeszcze z domowych nawozów? Mam tutaj kupę końską, z której wykonuję gnojowicę. Gnojowicę taką ala gnojowicę. I teraz Wam pokażę, jak można przygotować taką gnojowicę z nawozu, z kup końskich. No bo pisaliście mi w komentarzach, co to jest ta gnojowica, jak ją zrobić. Oczywiście gnojowica to jest płynny nawóz z chowu bezściółkowego zwierząt. Tak, no płynny, uryna, mocz od nich, kał wymieszany i to wtedy jest gnojowica. A jeśli jest ze słomą, no to mamy obornik. Ale jeśli nie macie takiego, ja też nie mam, więc można przygotować sobie płynny nawóz z obornika, tak zwaną ala gnojowicę, od moich koni tutaj. Cześć Negruśku, cześć. Hej, co? I Bogna. Hej Boguśko, chodź. A babcia zrobiła jej takie coś, takie nauszniki, zobaczcie, na szydełku, żeby do uszu nie leciały jej muchy. <laughs> Nie? Poprawimy. I teraz od tych moich zwierzaków, moich koni, pobiorę trochę kupy. Tutaj mam świeżą kupę końską. I teraz sobie ją wezmę. Ej, negro. I tu przyszedł negro. Ej, <laughs> zaczepia. I teraz sobie tą kupę. Idź. I teraz idź, zostaw mi tą kupę, <laughs> negro. Tą kupę pozbieramy. No idź. <laughs> Co, pilnujesz swojej kupy? I tak uważam, że tam jakieś 3, 2-3 kilogramy na wiaderko można wziąć i do wiaderka i zalejemy wodą.
Robię oczywiście gnojówki. Gnojówki z pokrzyw, z wrotycza, nawet z mniszka lekarskiego. Już mam gotową tutaj w butelce zamkniętą gnojówkę z pokrzyw. Stosuję ją do czego? Do wszystkiego. Najpierw w stężeniu 1 do 10 za pierwszym razem, potem 1 do 5, 1 do 2, a potem 1 do 1. Czyli litr gnojówki, litr wody. Jak już się rośliny przyzwyczają do tego właśnie nawozu, do tej gnojówki. Taka zielona jest, to jest skoncentrowana moja gnojówka z pokrzyw z tamtego roku. Dobrze przechowywana, dobrze zamknięta, śmierdzi jak świeżutka. Ale już macie pokrzywy, bo teraz najlepsze gnojówki z pokrzyw właśnie tych młodych, więc zachęcam do zbierania. Propozycji nawozów jest naprawdę wiele. Oczywiście mam też kompostownik i tam produkowany jest własny kompost. Również jest bardzo dobrym nawozem. Dobrym nawozem jest skoszona trawa stosowana jako ściółka. Oczywiście nie wszystkie mikroelementy, wszystkie pierwiastki, składniki pokarmowe są w każdej z tych gnojówek, w każdym z tych nawozów. Dlatego należy to, co ziemia wydała, jej oddać. I wtedy będzie dobrze. Oczywiście, jeśli będą braki jakichś konkretnych pierwiastków, będą uwidocznione na roślinach, to będziemy reagować w odpowiedni sposób. Jeśli się pojawi sucha zgnilizna, to najlepszy będzie oprysk, który dostarczy wapnia roślinie, dlatego że przez opryski, takie dokarmiające, najszybciej możemy roślinę właśnie wspomóc w takiej sytuacji, kiedy jakichś składników pokarmowych jej brakuje. Ale o tym będę wszystko mówił w kolejnych filmach. Dzisiaj tylko chciałem Wam zaprezentować mój zestaw nawozów, które mam. Nie widzicie tutaj łusek z cebuli, dlatego że już je zużyłem. Ale łuski z cebuli, cebula jest bardzo dobra również do nawożenia, do opryskiwania, przygotowanie wywarów, tak samo z czosnku. Czosnek jest idealny do przygotowania oprysków, nawet przeciwko mszycom i innym szkodnikom w naszym warzywniku, w naszym ogrodzie. Nawet jeśli nie są skuteczne 100%, to warto stosować je w pierwszej kolejności. W pierwszej kolejności ekologicznie, jeśli nie skutkuje, no to musimy się wspomóc dostępnymi interwencyjnymi środkami, tak samo jak z nawozami. To jest taka moja Ideologia trochę uprawy warzyw, najpierw ekologicznie, najpierw domowo. Jak się nie da, to potem podejmuję decyzję, czy coś zastosować, czy jednak to wyrzucić i zniszczyć. Ale to też możecie słuchać w moich filmach przy konkretnej danej chorobie, czy przy konkretnym szkodniku, jak ostatnio film, który się cieszył popularnością, na przykład turkuć podjadek, jak go złapać w 30 sekund. Te wszystkie informacje oczywiście znajdują się też w mojej książce Amatorska uprawa warzyw i owoców, która będzie dostępna w sprzedaży już od czerwca. Będzie oczywiście reklama tej książki, taka pokazana właśnie w moich filmach, prezentująca, jak ta książka wygląda, z czego jest wykonana, ile ma stron. Dzisiaj tylko Wam pokazuję miniaturkę, jak ona wygląda, okładka, ale zachęcam też, bo wszystkie informacje, cała moja wiedza i ta praktyczna, i ta ze studiów podyplomowych z zakresu ogrodnictwa również tam jest zawarta. Ponad 300 stron, kilkaset zdjęć, opis prawie wszystkich warzyw, wszystkie choroby i szkodniki, te najczęściej występujące w naszych ogrodach, warzywnikach, ale również od początku, jak przygotować glebę, jak przygotować ogród, jak zaplanować przedplon, poplon, zmianowanie, dobre sąsiedztwo, uprawa na balkonach czy tarasach. To wszystko znajdziecie w mojej książce. Dzisiaj taka autopromocja przygotowująca, dlatego że niedługo ruszy już przedsprzedaż i zachęcam do tego, aby śledzić mój kanał. I jeszcze jedna uwaga. Jeśli moi subskrybenci oglądacie teraz, w tej chwili ten film, to proszę Was, abyście weszli w ustawienia tej subskrypcji Dzień Życia Ogrodnika Amatora i zobaczyli, jak jest zaznaczony dzwoneczek. Jeśli on nie jest w opcji zawsze, ciągle, to wtedy nie będziecie dostawać powiadomień o nowych filmach. Ta zwykła subskrypcja powoduje, że co jakiś czas jakiś film Wam zostanie zaprezentowany. Dlatego musi być ta opcja zawsze, wszędzie załączona i będziecie otrzymywać te filmy. A ci, którzy nie jesteście subskrybentami mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji i właśnie, tak jak powiedziałem o tym dzwoneczku, o tych powiadomieniach załączyć, sprawdzić, żeby potem się nie dziwić, że nie przychodzą filmy ode mnie. To się dzisiaj troszkę nagadałem tak przy okazji, ale myślę, że warto. To wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.